Ogniem i mieczem, część trzecia. Pismo do hetmana, wojna. Tymczasem Chmielnicki zebrał na Siczy tysiące kozaków i chłopstwa. Przybyli też Tatarzy pod wodzą Tuhajbeja. W obozie panował nastrój podniecenia i oczekiwania. W namiocie Chmielnickiego radziła starszyzna. Nagle do obozu wpadła grupka jeźdźców. Z trudem przedzierali się przez tłum. Pismo do hetmana! Krzyknął posłaniec. Chmielnicki począł czytać i twarz mu się zmieniła. Mości panowie atamani, wojna! Hetman Wielki wysyła na nas syna swego z wojskiem. Nazajutrz rankiem piesze i konne wojska kozackie ruszyły z Siczy, a z nimi 6000 wyborowych wojowników tatarskich pod wodzą Tuhajbeja przysłanych przez chana. Pułki szły za pułkami. A z północy płynęła fala wojsk koronnych pod wodzą Stefana Potockiego. Postępowali w milczeniu, idąc na tę walkę bez sławy. Kiedy wojska kozacko-tatarskie nocą dotarły pod Kudak, z twierdzy strzeliły salwy ognia. To dowódca dawał znak, że czuwa. Chmielnicki nie zamierzał jednak oblegać zamku. Spieszył dalej. Minąwszy Kudak, napotkał część wojsk koronnych pod wodzą Krzeczowskiego i Barabasza. Krzeczowski przeszedł bez bitwy na stronę kozaków. Opornych wyrżnięto, otaczając łodzie na rzece. Tuhajbeju, oto dzień pierwszego zwycięstwa, rzekł Chmielnicki. A teraz ruszajmy na młodego Potockiego, na żółte wody. Oba wojska stanęły oko w oko. Siły były nierówne. Olbrzymie masy siczowców runęły na garstkę Polaków. Wydawało się, że losy bitwy są przesądzone. Ale wtedy ruszyła husaria Stefana Czarnieckiego.
Tylko ulewny deszcz uratował kozaków od strasznej porażki. Gdzie łupy? Gdzie jeńcy? Gdzie zwycięstwo? Wołał rozwścieczony wódz tatarski. Tuhajbeju, uspokój się, jutro zdobędę obóz Lachów, przyrzekł Chmielnicki. Nazajutrz wszystkie wojska kozackie i tatarskie ruszyły na wały. Kule armatnie padały gęsto, ale oni szli jak szarańcza. Obóz wojsk koronnych został zdobyty. Chmielnicki nie dał wojsku wypoczynku. Liczył, że po zwycięstwie pod Żółtymi Wodami niektóre oddziały kozackie z wojsk koronnych przejdą do niego. Ruszył na Czehryn i miasto otworzyło mu wrota na oścież. Wojska kozackie stale rosły w siłę. Za Korsuniem Chmielnicki natknął się na wojska hetmanów i uderzył na nich bez wahania. Wojska koronne poniosły klęskę tym większą, że hetmani dostali się do niewoli. Jako zwycięzca wjeżdżał Chmielnicki do Korsunia. Po obu jego stronach jechali Tuhaj Bej i zdradziecki pułkownik Krzeczowski. Rzeczpospolita leżała w prochu i krwi u nóg kozaka. Ludziom zdawało się, że sklepienie niebieskie runęło nagle na Rzeczpospolitą. Żółte Wody, Korsuń, zniesienie wojsk koronnych, wzięcie do niewoli hetmanów. Płonęły miasta, wsie, kościoły, dwory, lasy. Na skinienie Chmielnickiego stało gotowych 200 tysięcy zbrojnych. Jeden był tylko wódz, na którego imię drżało kozactwo. Jeremi Wiśniowiecki. Książę Wiśniowiecki, mając dokładne wieści o wojskach Chmielnickiego, wyruszył z oddziałami z Łubniów i szedł ku Prypeci, a dalej, zbudowawszy przejścia, przeprawił swe wojska przez bagna i trzęsawiska. Chmielnicki tymczasem użył podstępu i wysłał posła do króla, rzekomo aby rozpocząć rokowania. Jednocześnie wyprawił na Wiśniowieckiego 60 tysięcy wojska pod wodzą Krzywonosa. Wieści o krwawym pochodzie doszły do księcia Jeremiego. Ruszył tedy na odsiecz. Minąwszy Konstantynów, zatrzymał się. Postanowiono nazajutrz wydać bitwę Krzywonosowi.
Wrogie wojska stanęły po dwu stronach grobli. Przed bitwą wyruszyli z obu stron na harce co przedniejsi wojownicy. Poszedł i pan Wołodyjowski. Zaczynała się bitwa. Ruszyły krzywonosowe pułki. Szła naprzód czerń, za nią piechota zaporoska, sotnie konne, Tatarzy i artyleria. Powódź ludzka zalała groble i szła niepowstrzymanie naprzód. Ale książę umyślnie wpuścił część sił nieprzyjaciela na groble. Nagle artyleria dała ognia prosto w masę stłoczonych wojowników, a pułki dragonów, atakując z dwóch stron, dokończyły dzieła zniszczenia. Książę Jeremi nie gonił rozbitych wojsk Krzywonosa. Ruszył w kierunku Zbaraża. Tam miał czekać na decyzję króla, kogo mianuje hetmanem nad wojskami Rzeczypospolitej. W Zbarażu zbierały się wojska, chcąc się oddać pod komendę tak wielkiego wodza. Przybywały coraz to nowe oddziały.